No, ty zacząłeś.
Ty zacząłeś.
<laughs> Ty zacząłeś o Pick of Destiny.
Ty zacząłeś od pytania to co? Czy to samo piwo?
Aha, dobra, czyli mam zacząć od tego samego. Okej.
Cześć.
Herzlich willkommen.
Witajcie w kolejnym Lanym Poniedziałku. Łukasz Szymański.
Grzegorz Stachurski.
Dziś opowiemy Wam o pradawnym niemieckim, jak żeby inaczej, stylu, jakim jest, to znaczy to lager.
Lager.
No nie, to nie zawsze był lager.
A, właśnie. Nie zawsze jest lager. Opowiem wam o stylu, jakim jest Kellerbier.
Albo Zwickl, albo Zwickl, jakiś tam.
Zwickelbier albo Zoiglbier.
Tak.
Albo kellerweizen, albo kellerbock.
Albo teraz taka popularna nazwa marketingowa to jest
Naturtrüb.
Naturtrüb.
A najbardziej obecnie marketingowa i jedna z najbardziej popularnych i najciekawszych marketingowych nazw określanych piwo w danym stylu w Polsce, które było na początku piwnej rewolucji bardzo często też, to jest co? Piwo niefiltrowane, niepasteryzowane.
Historia długa, zawiła, o tym za chwilę, a współcześni polscy przedstawiciele, poza Miłosławiem Niefiltrowanym, którego mamy ze sobą dzisiaj,
No to na przykład Rybak z browaru Gościszewo, który...
Drybak?
Rybak z browaru Gościszewo, który zanim został przebrandowany i zmienił etykietę i zmienił nazwę, to był pisany, był nazywany jako piwo naturalne. Myślę, że też piwo żywe z Ambera swojego czasu mogło być jakimś tam Kellerbierem. Chociaż tu nie mam takiej pewności.
Być może.
Coś ci się jeszcze przypomina? Poza Ciechanem lagerowym.
Lubrow robił chyba piwniczne.
Cały czas chyba robi. I jeszcze jest pinta miesiąca lipca 2000.
Tak. Pinta miesiąca. To źle to powiedziałeś, to było UUU wykrzyknik.
To przepraszam. I pierwsze U było z dużej litery.
To tak bardziej U.
U, U, U. U.
Wykrzyknik jeszcze <laughs> musisz dać na koniec.
Który był pinta miesiąca chyba lipca 2016.
Albo maja, albo jakiegoś innego, ale w 2016 roku. Jeśli chodzi o parametry, to obecnie się to gdzieś tam najbardziej można przyrównać do standardowych lagerów niemieckich, gdzieś tam do marcowego, do Hellesa, coś tak pomiędzy, myślę.
Tak, no bo jest to lager, więc im chłodniejszy, tym często lepszy, ale nie tyle ważna, co temperatura serwowania jest jej sposób. O czym też będziemy pewnie opowiadali za chwilę.
Parametry tak naprawdę zależą od tego, jaki to jest Kellerbier. Czy to jest pszeniczny Kellerbier, czy to jest koźlak Kellerbier, czy to jest Pils Kellerbier, to się zmienia.
No ponieważ wiele piw mogło być kellerami, ale obecnie jako Kellerbier z reguły to jest taki keller, lager, pils.
Przyjmijmy sobie, że ten najbardziej rozpowszechniony to jest Zwickl, on tak jest bardziej poza Frankonią i Bambergiem, z których pochodzi w ogóle Kellerbier.
No i tu warto zaznaczyć, że Zwickelbier i Kellerbier to jest jedno i to samo, ale jak się potem okazuje, Zwickel delikatnie różni się od Kellera, ponieważ jest serwowany jako młodszy.
Jest młodszy, jest ciemniejszy, jest mniej chmielony. Takie ma parametry.
Często jest też trochę mocniejszy
I często jest mocniej wysycony dwutlenkiem węgla. I bardzo tożsame jest z nim to drugie piwo Zwickelbier, tak.
Zoiglbier.
I tu bardzo trudno zauważyć jakieś różnice, nawet sami Niemcy mają z tym problem. A Naturtrüb, czyli pochmurny dzień tak naprawdę, w tłumaczeniu wolnym, takim bardzo swobodnym, jest po prostu obecnie używane do określenia piw, które nie są filtrowane, które mają w sobie osad drożdżowy w większej ilości, te wszystkie tak, nie są pasteryzowane, mają wszystkie witaminy i tak dalej, i tak dalej.
No naturalne, nie są odfiltrowane, nie są pasteryzowane, nie są jakoś utrwalane.
Dla ułatwienia przyjmijmy sobie, że teraz parametry, jakie omówimy, to są dla Kellerbiera, zwanego też Zwicklem, który często też sam
No i tego Kellera, które się obecnie robi najczęściej, ponieważ tak jak już wspomnieliśmy, kiedyś Kellerbierem również były Kellerbocki i tak dalej. No a tutaj
nadal mogą być w sumie, bo
parametry no to są zależne wtedy od stylu bazowego.
jeżeli
Najważniejsze jest to, poza parametrami, że sam Kellerbier to jest, tak, i to jest piwo, które historycznie najczęściej i nadal się tak robi, leżakowało i dojrzewało w beczkach, które nie były zamknięte szczelnie i po prostu tam oddziaływanie.
jest niefiltrowany, niepasteryzowany. Dębowych. Były niezaszpuntowane, czyli po niemiecku.
Tak, angesputete.
I to jest kolejna nazwa na te piwo, więc żeby ułatwić, nie nazywamy tego na jeden sposób, tylko na 10. Temperatura serwowania jakieś tam, tak, 7 do 9.
7 do 9, bo jako lager to jest dosyć, dosyć chłodnie. Niezbyt wysoki ekstrakt, 12 do 14.
Odfermentowuje do 2-4, więc też dosyć na wytrawnie w miarę w sumie. Goryczka niezbyt wysoka, 25-35 IBU.
Niezbyt wysoka. Barwa jest w zależności od piwa bazowego, ale bardziej ciemne.
To jest takie ciemnobursztynowe, niby się określa. Więc gdzieś tam na tej skali, nie wiem, SRM między 9 a 19 chyba jakoś tak wypada. To przejdźmy do historii, to może ty otwórz piwo, a ja...
No to najpierw otworzę klasycznego przedstawiciela danego stylu, prosto z Niemiec z browaru Ayinger, jakim jest Kellerbier, wyjątkowo. <laughs> Zobaczymy.
Więc sama nazwa Kellerbier oznacza piwo piwniczne, czyli przechowywane przez dłuższy czas w piwnicach. No i jak to już w średniowieczu bywało, no piwo warzyło się w zimnych miesiącach, potem je trzymano w jaskiniach. I tak jak Łukasz mówi, ono fermentowało w beczkach dębowych i one były niezaszpuntowane, więc nie dość, że to piwo było rozgazowywane, bo tam dwutlenek cały czas uciekał, no to jeszcze wszystko, co było w tej jaskini, mogło trafić do tej beczki. To też powodowało, że każdy keller był unikalny, bo z tej jaskini wychodził taki, z tej taki, a jak już potem zaczęli kopać jaskinię, to w ogóle były cudawianki.
Tak. Warto też wspomnieć o tym, że sam Kellerbier narodził się na tyle dawno temu, że jeszcze Nie znano dokładnie metod leżakowania i po prostu...
Najstarsi Indianie nie pamiętają, bo wtedy jeszcze nie poznaliśmy Indian jako Europejczycy.
Może tak być. Hołk. Chodzi po prostu o to, że chcieli leżakować w chłodniejszych miejscach i dlatego wstawiano te beczki do piwnic. Stąd się też wzięła nazwa na piwa piwniczne.
A z kolei nazwa Zwickl pochodzi od Zwickl.
Od Zwickelhahn.
To jest ten kranik spustowy, z którego się pobiera próbki.
To nie jest kranik spustowy, tylko obecnie, ale kiedyś to było urządzenie, jakaś chochelka czy coś, którą pobierano z beczki.
Obecnie jest. Do pobierania z beczki, tak. Taki syfonik, który zanurzano przez ten otwór szpuntowy w beczce i pobierano miarkę, która była określana mianem Zwickl.
Hahn.
To urządzenie było Zwickelhahn. Ale generalnie teraz to jest ten kranik na tanku, z którego się upuszcza piwo i do niego się przykręca, żeby się tak nie wypieniało bardzo. Zwickelspirale, czyli tak zwany świński ogonek po polsku. Jest to taka cienka rurka zawinięta właśnie w taką spiralkę i to powoduje, że te piwo pod dużym ciśnieniem aż tak nam nie rzuca się momentalnie w szkło, tylko sobie tak ciurka ładnie.
Zwickelspirale. Tak. Malutko.
Więc generalnie każde piwo z tanka można określić jako piwo w stylu Zwickl.
Każde piwo z beczki.
Z tanka też obecnie, bo tu
Obecnie tak, ale nadal w Niemczech i w wielu regionach przywiązują bardzo dużą wagę i kellery są serwowane z beczek, w których są po prostu, w których dojrzewają i leżakują.
przywiązują dużą wagę do tradycji.
I tak historycznie było i nadal w bardzo wielu miejscach tak jest.
Zwłaszcza we Frankonii.
No obecnie głównie przelewa się do tanków, wiadomo, że ze względów technologicznych, po to, żeby dokonać rozlewu w butelki czy w puszki. Chociaż generalnie głównie są to piwa serwowane w knajpach z beczki bezpośrednio.
Ale jak widać, nie ma problemu z dostaniem butelki niemieckiego Kellera. Chciałem jeszcze dodać, że zapomniałem.
To sobie przypomnij. A ja w tym czasie powiem, że dzięki temu, że to piwo nie jest odfiltrowane, niepasteryzowane i w ogóle, to jest zdecydowanie bardziej mętne niż większość lagerów. Bogatsze w witaminy, w drożdże.
Właśnie, kiedyś ta beczka, w której fermentowało, była zamykana tylko na czas transportu do miejsca, gdzie był wyszynk i wtedy mogło nastąpić nagazowanie, więc to było naprawdę bardzo cienko nagazowane piwo, tam wysycenie było niskie.
Zdrowsze. Tak. No ale, no tak, bo generalnie Keller też się charakteryzuje niskim wysyceniem właśnie dlatego, że cały czas jakby gazy miały ujście i nie tworzyło się tam zbyt dużo dwutlenku węgla.
I cały ten osad, zarówno drożdżowy, jak i jakieś inne białka, inne rzeczy, które tam zostały w tej toni piwa. No one też trafiały do knajpy, gdzie było szynkowane. I kiedyś podejrzewam, że jak jechali tym gościńcem z wozem i tam te beczki z piwem się mojtały, no to to piwo wychodziło turbomętne, bo nie było żadnej filtracji, a też osad nie miał szansy osadzić się na niczym, bo teraz mamy tam stożkowe jakieś tanki i tak dalej, tam się wszystko osadza, a tutaj nie ma jak.
Tak. Ciekawe też jest moim zdaniem to, że gdybyśmy na przykład postawili Kellerbiera i Lagera o tych samych parametrach, to Keller będzie zdecydowanie bardziej, no, będzie posiadał więcej smaku, będzie gęstszy, nie będzie taki wytrawny.
Taki...
Pełniejszy będzie w smaku, właśnie.
Tak, będzie, no właśnie, będzie pełniejsze i pomimo, że Kellery przez to, że tą swoją taką treściwość, o, też jest ładne słowo, dzięki tej treściwości wydają się dosyć słodkie, to jednak finisz jest dość wytrawny, mimo że tam też chmielenia jakoś za dużo nie ma.
No tak.
I do XIX wieku, kiedy już weszły lagery i kiedy większość kellerów stała się nagle lagerami,
No ponieważ dużo technologicznie bardziej rozwinięty był sam proces i dlatego dużo większą kontrolę posiadano.
to
No bo tutaj wiadomo, że mogą ci się do beczki dostać jakieś dzikie drożdże czy rzeczy niepożądane i ciężko byłoby powtórzyć lagera tak, żeby na przykład jedno piwo rozdane do 5 różnych beczek smakowało z każdej tak samo, nie? Obecnie na tankach to masz dużo większą kontrolę nad temperaturą fermentacji i parametrami, której kiedyś jak lałeś piwo do beczki, wrzucałeś do piwnicy, no to nie miałeś kontroli nad nią zbyt dużej.
co
Dlatego te piwa też są ciekawe z tego względu.
właśnie ciekawe jest też to, że często browar sam w sobie nie posiadał piwnic, tylko na przykład wynajmował piwnicę u sąsiada albo w innym browarze, albo gdzieś tam posiłkował się, nie wiem, piwnicami w ratuszu, tam różnie sobie radzili.
Może tak jak przy Japońskim.
No właśnie.
Tak sobie dostał miastowe piwnice, klucz dostał i heja.
I do XIX wieku to piwo było właściwie uważane za tożsame z piwem marcowym. Że to było to samo, tylko w wersji właśnie różniło się sposobem podania i długością leżakowania tak naprawdę, że było leżakowane szybciej, krócej.
Tak. Znaczy to było takie pierwotne marcowe, tak jakby uważyć normalne marcowe i po prostu polać się w beczki na leżakowanie i tak dalej.
Prosto z tanka. To, co teraz czasem się zdarza, że jest knajpa, gdzie montują te tanki i przetaczają piwo, które ma tam 21 dni, tak, jakoś tak tam zależy od chwytu marketingowego.
Tak. No różnie.
Właśnie to jest takie piwo prosto z tanka i we Frankonii jest to bardzo kultywowane.
Nie do końca.
I tam często jest ta wersja ciemniejsza, jeszcze ta taka bardziej klasyczna Kellera.
No tak, tylko że tam serwują właśnie prosto z beczek, bo Prosto z tanka, no to w tanku już samym sobie też masz jakąś tam większą kontrolę nad temperaturami leżakowania i tak dalej. A tak to z beczki, nie? We Frankonii to cały czas serwują z beczek.
No ale umówmy się, u siebie w domu też już nie wychodzisz do wychodka i nie wiem, nie nosisz wiader z wodą do siebie, do mieszkania, tylko też korzystasz z dobrodziejstw cywilizacji i w browarach też z tego korzystają. No.
Wiesz szczerze, jak mieszkasz na wsi i jesteś na podwórku, to bliżej masz i tak do wychodka niż do domu.
Jeżeli masz wychodek na podwórku, bo większość ludzi już zutylizowała taką instytucję.
Może pan kierownik potrzyma? Tylko ostrożnie.
Kellerbier jest bardziej takim...
To ja poleję teraz polskiego przedstawiciela.
Tak, polej. Kellerbier jest bardziej taką... To nie jest ścisłe jakieś tam ramy stylu, to jest bardziej takie opis sposobów serwowania, leżakowania, przechowywania. To jest cała filozofia na temat piwa bardziej niż sam styl piwny. Co nie znaczy, że nie ma takiego stylu piwnego jak Kellerbier, bo jest. O! I tak jak widzicie, teraz tutaj ten niemiecki Keller jest bardziej w takiej barwie eksportowej, bo to jest to, co jest bardziej popularne poza Frankonią, czyli coś, co bardziej przypomina Hellesa, a takie coś, co bardziej przypomina Marcena z barwy i z wyglądu, jest popularne właśnie we Frankonii teraz.
Wyjaśniejsza. I jest bardziej klarowny też. No i tu widać w przypadku Miłosławia zdecydowanie, że jest dużo bardziej mętny, taki zawiesisty powiedzmy i ciemniejszy niż niemiecka klasyka. W smaku też mi się pełniejszy wydaje, taki treściwszy.
Jeśli chodzi o wygląd i parametry smakowe, to może też się skupimy na takim typowym cwiklu teraz, tak? Żeby to tak dla ułatwienia było.
No.
Czyli barwa bursztynowa, taka piwo mętne, czasem może być tylko opalizujące.
Przede wszystkim powinno być takie zawiesiste, mętniejsze, nie może być klarowne.
Wysycenie niezbyt wysokie, piana biała, może być trwała.
No, zdecydowanie niewysokie.
Jeśli chodzi o aromat i smak, to przede wszystkim skórka chleba, jakieś takie właśnie, tak, takie
Bardzo dużo nut słodowych generalnie. Mało chmielowego charakteru, dużo nut słodowych. Powinno być bardzo treściwe też.
okruszki chleba tostowe, takie aromaty. Plus do tego jest kontra chmielowa, ale to jest kontra tylko taka w punkt, żeby to nie ma być piwo goryczkowe, to ma być piwo, gdzie ta kontra wchodzi, żeby ta słodycz odsłodowa nas nie zamęczyła, nie zalegała.
Delikatna. Warto też podkreślić, że dzięki temu, że piwo nie jest w jakiś tam sposób utrwalane, no to jest... Wszystko jest zdecydowanie bardziej wyraziste, te smaki słodowe i całość jest treściwsza, nawet pomimo niskiego ekstraktu w porównaniu do jakiegoś lagera czy pilsa.
Aromaty odchmielowe będą raczej od klasycznych takich niemieckich chmieli, czy jakieś kwiatowe, ziołowe, takie korzenne, bardziej w tą stronę. Ale ich będzie tak bardzo niewiele, bo tu zdecydowanie balans jest po stronie słodowej.
Słodowości.
Finish jest, mimo że piwo sprawia wrażenie słodkiego, to jest wytrawny taki, powinien być.
Półsłodkie bym powiedział.
To zależy już od piwowara. Ale powinien być wytrawny podobno, żeby to tak bardzo nie męczyło.
No na pewno jest to dosyć ciekawe piwo, ponieważ no tak jak już mówiłem, nie? Jest niski ekstrakt, a tak naprawdę jest bardzo dużo oferuje.
Tak, bardzo takie pełne, kompleksowe, ta słodowość jest tu bardzo, bardzo złożona, mimo że jest prosta w sumie.
Tak. Takie piwo do najedzenia się nawet można by rzec.
I dopuszczalne są aromaty takie jak diacetyl czy lekka siareczka.
No tak, delikatne wady są dopuszczalne, ponieważ przez to, że piwo leżakuje w otwartym naczyniu, powiedzmy, no to w takiej beczce to zawsze może się coś tam wydarzyć nie do końca kontrolowanego, więc jest to dopuszczalne.
I może nawet dopuszczalne jest to, żeby było takie lekkie, lekko śliskie wrażenie w ustach od diacetylu.
No wszystkie,
I lekkie siarki są dopuszczalne też. Znaczy siara.
większość wad na tam niskim bądź niektóre na średnio niskim poziomie są dopuszczalne, głównie dlatego, że piwo historycznie leżakowane było w otwartych beczkach, więc tam nie do końca była kontrola nad tym, co się wydarzy.
Zwłaszcza jak mieli koty na zakładzie na przykład.
Na przykład.
Z kolei takie aromaty jak jakieś karmelowe, palone są totalnie niedopuszczalne. To co jest dziwne z kolei, bo może być Kellerbier, Schwarzbier. Keller Schwarzbier.
Znaczy, powiem tak, kiedyś historycznie Kellerem mogło być wszystko, więc taki Keller Schwarz też by wchodził w grę.
Mogło być wszystko.
Ale obecnie pod Kellerbiera podciąga się właśnie głównie, tak jak mówimy, zwikle, które są tam lagerami bardziej.
Ale
I tutaj obecnie nie dopuszcza się palonych słodów i tego typu rzeczy.
jak odbywa się konkurs piwny, jest kategoria Kellerbier i chcesz zgłosić
To nie są to piwa, ale
Keller, mogą być to piwa ale, bo Kellerbier kiedyś było piwem ale, dopiero potem jak wynaleziono, to znaczy odkryto i udało się wyhodować czyste kultury drożdży lagerowych, to stało się to lagerem, a nie ale.
to, że jak wrzucisz beczki do piwnicy, to będzie chłodniej?
Ale, to ja idę, tak? Ale.
Ale zgłasza się po prostu piwo, że to jest na przykład Weizen Kellerbier albo Keller Schwarzbier i tak dalej.
Znaczy tak, musi być podany styl bazowy.
Tak, i wtedy sędziowie sędziują do stylu bazowego, przyrównując, a nie jako Kellera Klera.
Keller Ries. Kellera Klera. A myślisz, że taki Keller Ries by wchodził w grę? Myślę, że nie miałoby to dużej różnicy. Jakbyś uważył nawet dwa piwa, Risa takiego trzymanego w tanku, wiesz, fermentowanego tam z pełną kontrolą, a takiego Risa z beczki, to myślę, że szybciej by to obecnie było jako Ris Barrel Aged.
Wiesz, że to będzie przewinięte jak w ostatnim filmiku, że my tu gadamy 10 godzin.
Elegancko. <laughs> Wiem!
Wracając do aromatów w tym piwie, więc niepożądane są też wszystkie nuty takie starego piwa, czyli jakieś kartonowe takie.
No takie całkiem, całkiem jakieś tam, to nie.
Tak, to nie wchodzi w grę. Karton, papier, te aromaty nie. Są uważane za duże błędy.
A skarpeta.
Nie, bo chmielu nie ma dużo.
No i dobrze.
Piwo w sumie jest z finiszem wytrawnym, mimo że jest słodkie, mocno treściwe.
Smaczne i mocno treściwe. Półsłodkie bardziej bym powiedział. Biorąc pod uwagę ekstrakt i wiesz, grę słodów, to bym powiedział, że z jednej strony jest zdecydowanie bardziej treściwe i takie pełniejsze na ten ekstrakt słodowo, ale finish jest wytrawny, no tylko że tutaj jest tak bogate słodowo, że ta wytrawność nie jest taka jak, nie wiem, przy niemieckim pilsie czy coś.
Mhm. Zdecydowanie balans jest w stronę słodu przesunięty. Jest piwo dość nisko nagazowane, nisko wysycone.
No zdecydowanie nisko nagazowane.
I to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o aromaty, smaki, barwy.
Na pewno tyle. Surowce?
No to wszystkie nasze piękne, wspaniałe niemieckie, klasyczne słody, czyli pilzneński, monachijski, wiedeński,
Monachijski, trochę karmelu, wiedeński. Wiedeński nie jest niemieckim słodem, ale to nic.
austriackim, ale to austro-węgierskim właściwie z pochodzenia.
Pruski.
A jakby tak dobrze spojrzeć, to wszystko to są angielskie słody, tylko w Niemczech produkowane.
No chmiele kontynentalne.
Chmiele kontynentalne, klasyczne, właśnie dające takie kwiatowe, ziołowe nuty, korzenne czasem.
Drożdże.
Drożdże lagerowe o czystym profilu fermentacji chyba głównie.
Reszta wychodzi w praniu.
Tak.
Dodatków się nie stosuje.
Do tego beczka dębowa, niezaszpuntowana, piwnica i można działać.
Przede wszystkim. Otwarte kadzi fermentacyjne. Obecnie też bardziej.
Tak, no to też jest teraz bardziej stosowane niż drewniane beczki faktycznie, bo teraz już się rzadko kto w naczyniu końcowym fermentuje teraz.
To co? Przejdziemy do podsumowania. Głównie Frankonia obecnie, ale przede wszystkim...
Tak, we Frankonii takie klasyczniejsze, ciemne odmiany.
Ale też z Bawarii.
Tak, a poza Frankonią i poza Bawarią, czyli tak zwanym na eksporcie, takie jaśniejsze, bardziej przypominające Hellesa. Generalnie jest to piwo ciemniejsze, mniej nachmielone niż Pilsner.
Przede wszystkim jest to piwo niepasteryzowane, niefiltrowane, bardzo często z otwartych kadzi bądź beczek, które nie są zaszpuntowane.
Świeże.
Nisko wysycone.
Tak. Ciemniejsze, mniej nachmielone od Pilsnera, bardziej nachmielone od marcowego, bardziej mętne od obu tych styli.
Smaczne piwo o głównie słodowym profilu.
Tak. Smakuje zawsze w piwnicy na pewno. Zwłaszcza jak jest lane prosto z tanka, beczki, czy tu też.
A to jak już siedzimy w piwnicy, co byś mi powiedział o food pairingu? Bo ja siedząc w piwnicy, to bym powiedział tak.
No nie wiem, co w piwnicy, to szczura złapiesz, czy pająka ze ściany?
Tego nie, ale jakiś ogóreczek kiszony, wurścik.
A tak, a to... Gdzie wurścik w piwnicy? To prędzej kompot byś znalazł.
A po grillu jak wracasz, to niżej masz piwnicę niż, nie wiem, mieszkanie na pierwszym czy drugim piętrze.
Ja myślę, że do tej słodowości właśnie wszystkie takie ostre potrawy by pasowały, w sensie nie tyle ostre, co pikantne, tylko ostre, w sensie intensywne w smaku, taki właśnie ogórek kiszony, jakaś kiełba z dobrą musztardą, coś takiego bardziej ostrego.
Grzybki marynowane. Myślę, że też goloneczka by wjechała.
Tak, takie zdecydowane smaki, takie też tłuste rzeczy myślę, żeby pasowały jak najbardziej.
Jakiś kurczaczek. Tak. Kaszaneczka.
I chyba dobrnęliśmy do finału tego odcinka, który tak naprawdę jest troszkę o stylu piwnym, troszkę o filozofii.
La grande final.
Więc jeżeli macie okazję jechać do Frankonii czy do Niemiec, to spójrzcie sobie na jakieś Kellerbiery, Zwickle czy inne rzeczy, bardzo dobre piwa.
Zadając ci pytanie, czy wolisz niemiecką klasykę, czy bardziej ci poszedł polski przedstawiciel stylu?
Oba te piwa są dobre. Niemiecka klasyka jest dla mnie taka bliższa jasnego chleba. Miłosław Niefiltrowany bardziej mi taki razowy, taki chlebek przypomina.
No i dlatego właśnie ja
Bardzo fajne piwo.
zdecydowanie bardziej podszedł mi Miłosław, dlatego toast za widzów wzniosę Ayingerem, bo Miłosławia już nie mam. Wasze zdrowie.
Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę, zadawajcie pytania, chętnie na nie odpowiemy.
Oczywiście.
Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Walcie w dzwona.
Cześć.
Cześć. Hej, ale wiesz, że z niefiltrowanego mogę nie mieć kapsla? No to sobie wezmę.